Dobry wieczór. Na pewno nie tak wyobrażaliśmy sobie finał tego spotkania i na pewno jesteśmy bardzo źli, szczególnie na siebie. Mecz, myślę, chcieliśmy od samego początku gdzieś kontrolować, szczególnie z piłką, ale również bez. Zdawaliśmy sobie sprawę, że kontrataki, ataki szybkie czy stałe fragmenty gry przeciwnika są na najwyższym poziomie i mocno wyczulaliśmy się w tygodniu na te aspekty. Na pewno od samego początku nie pomogła nam podwójna zmiana, gdzieś uraz Krzyśka Chwałowskiego skończył się dla nas podwójną zmianą i troszeczkę już musieliśmy reagować nie tak, jak pewnie chcielibyśmy, więc pierwszy problem już się zrodził na samym początku. Niemniej jednak myślę, że szczególnie ta pierwsza połowa była pod naszą większą kontrolą niż rywala i z tego się wzięło nasze prowadzenie. No i w piłce nożnej tak jest, że jeżeli prowadzisz, a masz sytuacje dogodne do tego, żeby podwyższyć to prowadzenie, a myślę, że my mieliśmy takowe, gdyby Bastien w polu karnym po super podaniu wysokiego lepiej przyjął, byłby w sytuacji bardzo dogodnej do oddania uderzenia. Seba Ernst ma również sytuację, gdzie nie trafia w światło bramki, jak i również Jasper Lofelsen. Także tutaj mieliśmy swoje sytuacje, które na pewno mocno by utrudniły tutaj powrót do gry gospodarzom. A finalnie stało się tak, że dostajemy bramkę po stałym fragmencie, po dwóch błędach indywidualnych z mojej perspektywy i można powiedzieć, mecz zaczyna się od początku. No i w drugiej połowie naszym błędem było to, że bardziej weszliśmy w grę przeciwnika, czyli trochę takiego chaosu kontrolowanego przez rywala. My nie potrafiliśmy sobie z tym poradzić, stąd bramka druga, gdzie jest taka przebitka, przeciwnik się lepiej orientuje, wygrywa pojedynek w bocznym sektorze i oddaje strzał, który po rykoszecie wpada i praktycznie Olek jest bez szans. Także na pewno tutaj ten taki aspekt, który nie do końca można skontrolować, wypadł na korzyść gospodarzy. O sytuacji z rzutem karnym nie chcę się wypowiadać. Finalnie przegrywamy, jesteśmy bardzo źli i jedziemy do Łodzi w nie najlepszych humorach. Dziękuję.